No więc kontynuujemy, kochani. Jak to ten anioł się zbuntował? A co mu tak naprawdę przeszkadzało? No właśnie okazało się, że chciał się wynieść nad Boga, nad Stwórcę, chciał być życiem, chciał być wolnością, chciał być po prostu niezależny. Często to znamy. Niezależność, odpowiedzialność, samoodpowiedzialność. Właśnie ona się z tego wzięła. Kiedy się zbuntował i teraz słuchajcie, do tej pory było powiedziane, że on się zbuntował, ale że Bóg go wyrzucił. Nie. Kiedy on się zbuntował, tak naprawdę stracił godność dziecka światłości. I tak naprawdę to on strącił się z Królestwa Wiecznego. Stał się właśnie tym człowiekiem. To, co wspomnieliśmy na początku z Księgi Rodzaju, stał się człowiekiem, czyli z hebrajskiego Adamem. Adamem, który teraz rodzi Adama, czyli sam siebie rodzi. Co będzie dalej? Zobaczycie i usłyszycie.